Jezus powiedział do swoich apostołów: Uczeń nie przewyższa nauczyciela, ani sługa swego pana. Wystarczy, jeżeli uczeń będzie jak jego nauczyciel, a sługa jak jego pan. Jeśli pana domu przezywali Belzebubem, to o ileż bardziej nazwą tak jego domowników. Nie bójcie się więc ich. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Moi kochani, Pan Jezus mówi, że nie ma nic skrytego, co by nie miało być wyjawione. I niektórzy mówią, jak to? Jak to? I próbują ukryć jakieś swoje grzechy. Chociaż w pewnym sensie można powiedzieć, że każdy z nas gdzieś tak czy inaczej myśli. Tymczasem rzeczywiście tak będzie. I myślę, że można jeszcze dodać jedną ważną rzecz, że nie tylko to wszystko, co jest skryte, stanie się jawne, ale jeszcze w każdej z tej sytuacji objawi się chwała Boga. I w każdej z tej sytuacji objawi się chwała Boga w taki sposób, że objawi się także tam Jego sprawiedliwość. To znaczy, że ten, kto pokłada nadzieję w Bogu, kto za swoje niewierności przeprasza, ale równocześnie ufa Bogu, że On to wszystko przemieni na dobro, ten będzie się z odkrycia tych rzeczy skrytych cieszył. Kto zaś nie powierza się Panu Bogu, tam też sprawiedliwość Boża się objawi, ale taki człowiek może nie mieć wtedy udziału w chwale Bożej. Dlatego zabiegajmy o to i poszukujmy chwały Bożej w każdej, nawet najbardziej skrytej sprawie w swoim życiu, tak abyśmy mogli w świetle być wdzięcznym Bogu za Jego niezgłębione miłosierdzie. I ze świętą Faustyną powtarzajmy: miłosierdzie Boże na wieki śpiewać będę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.